Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w nowym vlogu z siłowni. Jest godzina dziesiąta. My dzisiaj pospaliśmy wszyscy mocno. Mąż dopiero wstaje, zaparzyłam mu kawkę, a ja już o dziesiątej zaczynam trening z Monią, bo ja treningi mam z Moniką trzy razy w tygodniu, o ile teraz ponad tydzień właśnie miałam przerwę przez to, że się źle czułam, no to w czwartek już wystartowałam, no i dzisiaj jest jakby drugi dzień mojego treningu w tym tygodniu. Czyli w tym tygodniu będą dwa treningi, w przyszłym tygodniu trzy. I tak raz w tygodniu właśnie trzy dni treningowe. Więc ja zaraz zaczynam. Dzisiaj będzie tabata, więc pewnie będzie ee, hardkorowo, <laughs> wysiłkowo. Musimy dzisiaj też jeszcze jechać do sklepu mięsnego po mięso, bo ja wczoraj dużo niestety nie kupiłam. W zasadzie to tylko schab, którego Wam <laughs> zapomniałam pokazać. A nie było ani polędwiczek, ani ładnego boczku do uwędzenia, więc będziemy jechać. Co jeszcze dziś w planach? Obiad jakiś muszę zrobić. Może dzisiaj będzie to pizza. O, sobota, więc może tak. Fifi dzisiaj lepiej się czuje, więc ja nie wiem, czy to nie było jakieś zmęczenie spowodowane jakimś stresem. E, po prostu jakieś takie osłabienie. Ale dobrze, że został w domu, wiecie, poobserwowany. Bardzo dobrze. Ja spałam też nie najlepiej, co prawda na podwójnej dawce leku, żeby pospać, ale, ale jednak spałam. I co jest dla mnie najważniejsze, to ja przy tych tabletkach czuję się w miarę zregenerowana, jak się budzę. O, to dla mnie kluczowe. Chciałabym się odnieść tu do Kasi mojej borowej. Kasia pisze do mnie komentarz typu: nie siedź tyle przy toaletce, <laughs> bo szkoda czasu. Ja lubię ten swój czas. Ja co mam zrobić, Kasieńka, to i tak zrobię. Eee... I kilka razy już spotkałam się z takimi komentarzami, że tracę czas siedząc przy toaletce. Dla mnie to nie jest strata czasu. Dla mnie to jest czas dla siebie, za, czas, o zadbanie dla siebie i ja będę robić to, co czuję po prostu. <laughs> Będę robić tak, jak ja czuję i to, czego potrzebuję. Także tak. No, także jeszcze trzy minutki. Ja tu mam wodę z L-karnityną, ale z tego, co z Monią rozmawiałam, to powinnam jeszcze przyjmować kreatynę. Więc ja sobie tą kreatynę będę przyjmować. Mąż też przyjmuje, więc mm, chyba będę mu podkradać po prostu. Tak mi się wydaje. U nas dzisiaj w Stargardzie jest jarmark świąteczny na Starówce, więc chciałabym koło godziny szesnastej po obiedzie e, pójść na spacer właśnie na ten jarmark i zobaczyć, co tam, co tam będzie fajnego. E, bo czemu nie? Tylko właśnie w ten weekend będzie jarmark. No i może jutro, może jutro pojedziemy mm, na bazar. Na ten, o którym kiedyś Wam mówiłam, nie było nam dane, więc może, może, może. Filip tam tata zagaduje. Także tutaj zaraz pewnie się z Monią połączymy i będzie trening. Z Wami się jeszcze raz witam w nowym vlogu i zapraszam do dnia spędzenia ze mną, do spędzenia dnia ze mną. O tak. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Cudowności. Do później. Ale dziś mocno, mocno siłowo. Uff, dużo obwodów, ale jest super. Muszę Wam powiedzieć, że tak jak treningi z Monią, tak żadne inne w życiu nie dawały mi tyle radości, bo pomimo tego, że jest w cholerę ciężko i bardzo wszystko boli, to ja się z tego bardzo cieszę, bo wiem, że coś robię dla siebie i wiem, że to będzie przynosić efekty. Więc no nie nagrywam dzisiaj przebitek, bo nie mam drugiego telefonu, więc tylko tak na chwilę w przerwie się odezwałam, ale już się łączę na kolejny obwód. Leje się ze mnie normalnie, <laughs> pot mi leci po nosie. No ale tak ma być, tak ma być.
No i dopiero mam chwilę, żeby się do Was odezwać, trzynasta trzydzieści. Ja jeszcze w stroju potreningowym. Po treningu szybko zjadłam śniadanie i pojechaliśmy z mężem na zakupy właśnie te mięsne podwędzenie. A jeszcze oprócz tego pojechaliśmy do Brico, żeby kupić jakiś pojemnik, w którym będziemy mogli peklować to mięso. I tam oczywiście udało nam się kupić takie wiaderko spożywcze i były w bardzo dobrej cenie.
Ewa, zagotuj mi ten duży garnek wody.
Tak? Jak duży?
No ten taki, ten, ten do rosołu duży.
Dobra.
Woda mi wystygła.
Okej. Okay. Do peklowania pewnie. I udało nam się kupić takie, patrzcie, bardzo ładne czajniki za czterdzieści cztery złote, więc wzięliśmy jeden nam i jeden teściowej. I ja już sobie go zaraz wystawię, bo ten stary to już się nie nadaje. Ja go czyszczę, wiecie, ale ile się napracuje, to moje. A kartonik mi się przyda do wysyłki dla mojej Moni, Maleszki. Mam parę rzeczy do wysłania, więc akurat to spakuję. I poszłam jeszcze na dział z dekoracjami właśnie po srebrne, piękne gałązki. Miałam je włożyć do sypialni, ale zastanawiam się, czy tutaj ich sobie nie komponować w taki wazon, w którym mam brzozę. O, zaraz zobaczymy, jak to wypadnie. I jeszcze kupiłam takie kuleczki srebrne z brokatem. Tylko ja bym musiała to o, zmniejszyć. W ogóle to było bardzo dużo wieńcy, e, gałązek różnych ozdobnych. No pięknie, po prostu nic tylko kupować, słuchajcie. I chciałam wziąć taki sztuczny wianuszek w tym roku na drzwi, bo ja co roku robię wianie, wieniec z żywych gałązek. E, natomiast mąż mówi, dobra, nie kupuj, ja ci utnę gałązki z naszego świerka i, i sobie zrobisz. Także trzymam go za słowo. Mąż teraz poszedł sobie sprzątać w wędzarni, przygotowywać ją na za tydzień. Tak można, zobaczcie, bardzo ładnie rozłożyć. Tylko co się z tego sypie, to nie pytajcie.
Ale wstawię takie dwie, a jedną dam do góry. Już nie wiem, czy po niej, ja po niej nie wrócę jeszcze, bo na górze, w takim właśnie wazonie, takim dużym, mam z tamtego roku takie białe gałązki i miałam trawy. Ja tych traw się pozbyłam. I właśnie przydałyby mi się jeszcze takie sreberka. Dobra. Teraz włożę te brzozy. Te brzozy tak powyginałam, ale teraz muszę je chyba do tych gałązek z powrotem naprostować. Tu by jeszcze pasowały właśnie świerkowe gałązki. Już to tak jakoś malizna trochę. No, pasowałyby właśnie jeszcze takie świerkowe gałązki tutaj. O, chyba tą trzecią też muszę tu włożyć i opleść. Ile tu jest brokatu? Ale to nic. Jak będzie ładnie, mam nadzieję. O. Teraz lepiej jak są trzy. I teraz wrzucę te kuleczki. Ale nie wiem, czy ich też nie będzie za mało. Zaraz zobaczymy, obniżę. Tak to chyba zostawię tutaj w tym rogu. Ładnie to wygląda. Chyba tylko jednak będę musiała przyciąć te e, zagięcia. Pozostawię tutaj tą kompozycję. No, trzy zdecydowanie lepiej wyglądają. E, no i tak. Zostanie jeszcze domek, chociaż tutaj już mi jest trochę za dużo, powiem Wam szczerze. Chyba tego się pozbędę. Domek i świecznik. W ten sposób.
Także teraz muszę posprzątać, słuchajcie, ten tutaj bałagan. Dzisiaj mają przyjść też pojemniczki na przyprawy, więc bardzo się cieszę, będę mogła już zacząć robić sobie tutaj porządek. Słuchajcie, zmywam ten brokat, jestem cała w brokacie, będę zaraz robić pizzę na obiad i nie wiem, czy ta, czy ta pizza nie będzie z brokatem. A, jeszcze co kupiliśmy w Biedronce, to takie salami właśnie z cebulą do pizzy. I wzięłam dla Filipa taki, taką zdrowszą wersję Nutelli, krem czekoladowy na bazie ksylitolu. E, kakao, mleko w proszku, ksylitol e, i orzechy. Orzechy mm, ziemne chyba tutaj są. Tak. Więc sprawdzę, czy to pachnie w ogóle jak... No, no chociaż orzechy laskowe by lepiej pasowały. Pachną ziemnymi orzechami. Czuć. Bardzo dobra. Mm. Taka zdrowsza wersja Nutelli. My Nutelli na co dzień nie jemy, nie kupujemy. Kiedyś chyba raz w roku Filip dostaje na święta od kogoś i tak ona leży, aż w końcu ją wyrzucamy. A wiecie, dziecku czasami się chce. A tutaj taki mały słoiczek akurat. Ja Wam dzisiaj, dziewczyny, nic sensownego nie nagram, bo ja sprzątam, jest już godzina szesnasta. Myślałam, że zdąży mi się jeszcze zrobić ciasto, ale już nie zdążę. Mm, jedyne co zrobiłam, to tutaj trochę posprzątałam i jeszcze teraz chłopaki poszli do paczkomatu, bo przyszły pojemniczki na przyprawy, więc zaraz stąd wszystko zniknie. Będę działać. Mam nadzieję, że będę miała siłę działać, o tak, bo już mi się trochę nie chce. Zrobiłam ciasto na pizzę, właśnie rośnie. I ogarniam teraz składniki.
Ale muszę zrobić własny sos. I my sos robimy z ajawaru, z keczupu i z przecieru pomidorowego. Dawniej, jeszcze latem, kupowaliśmy sos taki gotowy do pizzy. Natomiast wiecie co? No nie zużywa się na raz takiego sosu. Oh, mogłam otworzyć. I on się zwyczajnie psuje. Więc teraz robimy taki sosik sami. Bo jeśli chodzi o... Ketchup się skończył właśnie. A składniki to właśnie można zrobić, przygotować, a cała reszta sobie czeka w lodówce do następnego użycia. Więc ketchup, ajawar, przecier. I ja daję jeszcze oregano. No właśnie, te przyprawy, one mi tutaj spędzają sens powiek. One w końcu stąd wylecą. Lulka coś szczeka. Uuu, nie mam dużo tego oregano, szczerze powiedziawszy. Coś tutaj nie tak jest z obrazem. O, dobra, trochę lepiej. Mieszam. Mm, ładnie to pachnie. Ciasto już mi wyrosło, więc zaraz będę wałkować. No i chłopcy poszli jeszcze do Lidla, bo nam zabrakło sera. Byłam przekonana, że my mamy ser. A mamy tylko nieznaczną ilość. Zrobiłam też sos czosnkowy i zalegamy zaraz na kanapie. Mamy Disneya, więc będziemy oglądać filmy. Wczoraj oglądaliśmy bardzo fajną bajkę o wróżce. Taki film w zasadzie o wróżce, ale bardzo fajny, więc dzisiaj też sobie usiądziemy, coś obejrzymy, a może wieczorem koło osiemnastej, dziewiętnastej pójdziemy na spacer na jarmark. U nas dzisiaj w Stargardzie, chyba wspominałam, ma być jarmark, więc jak nam się będzie chciało, to skoczymy na jarmark, a jak nie, to, to może jutro. Dokończyłam też sałatkę jarzynową, wyszła przepyszna. Także no, jest ok. Muszę jeszcze umyć piekarnik, ale to nie dzisiaj, może jutro się wezmę za to. No i kuchenkę gazową przydałoby się umyć. No, także rozłączam się. Kroję tu dalej składniki. Muszę pokroić cebulę, ogóreczki, pieczarki, mozzarellę, bo mam jedną kuleczkę.
I taki fajny dzień. Powiem Wam, że szybko zleciał. Rano trening, potem zakupy, potem w kuchni tutaj ogarnianie i ja w zasadzie nie usiadłam ani na moment, a już jest prawie szesnasta. Także zleciało, powiem Wam, nie wiem kiedy. Sio. Przyszli chłopcy z paczkomatu. Mam swoje dwadzieścia cztery słoiczki. Tak się cieszę jak dziecko, że będę miała w końcu porządek w przyprawach. I do tego są etykiety. Jest jeszcze kilka pustych. I do tego właśnie marker. Super. Cieszę się. Takie kopytko do nakładania. Taka łyżeczka. O, zamyka się bez problemu. To to przeszło i jeszcze mąż kupił przyprawy do wędzenia. I tak, mieszanka przypraw do słoikówki, solanka do wędzonek z tej firmy zawsze mąż kupuje, bo są najlepsze. I mieszanka przypraw do kiełbasy białej. Że będzie się działo. Pachnie już pięknie pizzą w domu. Siedzi już w piekarniku, zaraz będziemy jeść.